Witam w dziale nadaktywności. I teraz nadaktywność będzie objawiała się tym, że wy dużo mówicie, dużo wykonujecie, dużo myślicie. Wszystkiego jest dużo, dlatego że energii w danym obszarze, w danej czakrze, w danym gruczole jest za dużo. Jest za dużo dlatego, ponieważ w innej czakrze prawdopodobnie jest blokada, więc ta energia musi gdzieś sobie ujść. I wtedy wy nie możecie panować nad swoją energią, bo jest jej za dużo, więc tą energię trzeba coś z nią zrobić. Jesteście nadpobudliwi, dużo wykonujecie tych czynności i tak dalej. I część z tej energii niestety jest marnotrawiona. Chodzi o to, żeby tą energię zachować w ciele i by tą energię po prostu energią zarządzać prawidłowo albo na tyle, ile jest Wam potrzebna do spełniania Waszych, można powiedzieć, potrzeb, a następnie, jeżeli Wy będziecie już w pełni zaspokojeni, potrzeb innych. Serdecznie zapraszam do tego działu. Jak zauważyliście, on jest połączony również z działem blokad. W duchowości wszystko ze wszystkim jest połączone i prawdopodobnie będziecie musieli przejść tutaj przez większość nagrań, ale głowa do góry, będziemy robić to na mięciutko, żebyście tutaj mieli pełen komfort, spokój i przeszli sobie przez ten dział po prostu i czuli się jak ryba w wodzie. Brali na czaszkę tyle, ile potraficie i po prostu przerabiali sobie tematy na mięciutko, żeby nie wywierać na sobie presji, tylko żeby to się działo po prostu no, tak easy, nalajcie. Także serdecznie pozdrawiam i do przesłuchajcie nagrania i dajcie znać w komentarzach, jak się podoba.